Dobra, także cześć. Ja nie muszę się przedstawiać. Dzisiaj odcinek z C S G O Skinsa, jest to w sumie normalne na tym kanale. Jeśli chcecie mnie wesprzeć lub wygrać sobie po prostu skina, kod promocyjny w prawym górnym, wpisujecie DYNKSIUKA, aktywujecie, jak aktywujecie, dostajecie dziesięć procent depozytu, dwa złote i dziesięć groszy na start. I możecie sobie wybrać którąś skrzynkę z tych dwóch tu, tak jak zawsze, lub którąś z tych dwóch tutaj. Tam są skiny, wyżej tutaj są naklejki. Także tyle. Jak płacicie z moim kodem minimum dziewięć złotych, możecie wygrać sobie koskę za pięćset pięćdziesiąt, takie są osoby. Jest N V, jest M A jeden S I, jest KitKat, jest S R, S T cztery R i sześć trzy M G. No, psem, że ci wpłacili po dychę, dwie dychy jakoś tak. Także możecie sobie wpłacić, jeśli macie ukończone osiemnaście lat, no bo strona jest od osiemnastu, no nie. To było tyle z tego, co chciałem powiedzieć. Zaczynamy od bitki za prawie Olina. Zostaje dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. Dałem prawie wszystkie skrzynki, jakie są w grze, bo brakło mi na te droższe, no ale no trudno. Trudno się mówi. Miejmy nadzieję, że odda coś czerwone. Coś zwaliła strona. tysiąc na start, spoko. <clears throat> Ale dałem tryb dzielony, kurde. O fuck. Już mam pięć koła. Dupa, że dałem ten tryb. Ej, co jest? Wszystkie trzy, trzy na trzy czerwone. <laughs> Ej, co jest? Czemu ja zwykły tryb dałem? Jak dałem da czerwone, to jest zbagowana strona dzisiaj. Nie, dobra, nie jest. Niestety. Aha. Aha. Aha, aha, aha. Aha. Serio? I ja mam siedem koła, a bot ma czterysta. I sześćset. Nie, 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 nie. No dobra, z pięćset to kosztuje jakoś. tysiąc dwieście. Okej, Factory New. Spoczko. No ale liczę na coś droższego tu, żeby ktoś coś trafił. Nie po to sherda dałem, no halo. Serio. Serio, O M K za tysiąc? dwa i sto, spoko. Że jeszcze trzy koła mu brakuje do mnie. No czemu ja nie dałem zwykłego trybu? Miał ile? Chyba z dwanaście by łącznie było. Na koniec. No i teraz daj coś ze sto koła, jest spoko. Aha. Zwyk- żadna kosa w ogóle nie poleciała, to jest w ogóle przesada. cztery, siedem stów na minus, jest lipa. Ale które dawały? Pierwsze tak dały, trzy. Pierwsze trzy tak dały, ale chciałem odtąd, czyli dała ta, dała ta i dała któraś z tych. No dobra, dajmy tak jeszcze. Ale dajmy underdoga na trzech. Underdog trzy. Underdog trzy. I są nowe skrzynki w ogóle. Są nowe skrzynki, takie futbolowe. Otwórzmy se. Jest w nich karambit nawet. Karambit Brightwater do trafienia. Ze skrzynki za trzydzieści siedem za trzydzieści siedem za trzy.
No to ile kosztuje jedna? Gdzieś dziewięć, dwanaście. dwanaście sześćdziesiąt. dwanaście sześćdziesiąt kosztuje jedna. No tutaj lipa. Lipa. Niestety. I na Jestera ile? tysiąc trzysta za trzy. No dobra, daj mi karambita. Aha. Redwater i Asimówka. Ale okej, Asimówka Factory nie jest spoko. Jeszcze raz. Teraz karambit. Przejdź. Jest karambit. Jest karambit. Jest bardzo ładnie. Jest karambicik. Pięć koła. Okej, proszę. O, proszę. Dobra. O, ktoś dołączył. M H L. Nie znam. M H L. Kto to jest M H L? I streamer obstawiam, chociaż nie wiem. Nie znam się. No ja dostaję najmniej. A nie. Aha, Factory New StatTrak. No wiadomo, że ja muszę Factory New StatTraka dostać. Okej, no raczej M H L już wykluczony, wykluczony już jest. No. Okej, prowadzę. Już jest plus. Tylko teraz utrzymać przewagę. Znaczy przewagę w sumie im najmniej trafiać, w sensie w takim. No i już przegrywam. O trzy ziko. O kurde. Long dog jeszcze za tysiąc pięćset. Tutaj wygrywam. Okej, Chromatic jest chyba ze sto. siedemset. Factory New dostał, spoko. Oho, ho, ile? Uhuhuhu. Uhuhuhu. Dzięki M H L, nie musiałeś. Fajna morda jesteś jednak, M H L. Dzięki. Dzięki. To dała ta. Dała któraś z tych, tak mocno. Dajmy, chyba ta dała tak najwięcej, dajmy te trzy. I na trzech, ale zwykły. Tym razem teraz zwykły. Ja już jestem plus, więc to spoko. Już jest plusik. dziesięć koła plusu. No to jest w ogóle już miód malina. Nawet ile? jedenaście. jedenaście profitu. Ok, w pierwszej Aberratic. E, Aberration znaczy. sto siedem, spoczko. No chyba nadal wygrywam, tak. Chociaż Adrian już na ogonie siedzi. No i chyba już wygrywa. Tak, o ósemkę. I teraz? Teraz nadal wygrywa. I to o trzysta. Ra-, ponad nawet trzysta. O, jeszcze M K. No, no, no. Dawaj teraz mi te Snow Leopardy. Te to wtedy za siedem mu poleciały, to teraz mi. Teraz ja chcę. No lewo. Lewo kosa, lewo kosa. Znaczy glowsy, lewo glowsy. Aha, on dostał. Dwa koła. No dobra, trudno. Ja jestem na plus. Ja jeszcze mogę zrobić tą bitkę za szóstkę, żeby zostawić sobie na później tamto. Dajmy taką, taką.
A, ale my tak. Trudno, co będzie, to będzie. Przetestujemy jeszcze tą. Co tu jest? Karambit, ale Autotronic za dwanaście. Okej. Okej. Dajmy na Jestera teraz. Ale nie wiem, jedną, jedną. tysiąc pięćset za jedną jest ok. Stój, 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 brązy. sześć i pół. Okej. Jeszcze dwie. Aj, mogę nie otwierać już. Lipa, to z dwie stówy pewnie. trzysta spoczko. I tą ostatnią jeszcze. Od razu na Jestera, znaczy na boosta. Bardzo lipa. To niech nie dołącza. I walnijmy Jestera do pięć sześćset. Dobra, na koniec. To będzie, to będzie i tak jestem na plus. Dawaj. Stój, stój, nie przechodź, nie przechodź. Nie, tu były taki profit, tu był. To pewnie z trzy, to z tysiąc i to z tysiąc. No a, P D. Dobra, lećmy tą bitkę ostatnią. Dwa koła na plus, tak czy siak. Nieważne, czy przegram, czy wygram teraz, więc... No, lipa w pierwszej. W drugiej? Okej, też lipa. To się nie okej, no ale... Lepiej tak, niż on by miał dostać sześć tysięcy. Mhm. No jest lipa. Jest lipa, bo były cztery skrzynki, a jedna kosztuje trzysta ponad, ale dostaję Green Energy za sześćset pierwszej. A W P Case'a. O, teraz on cmyka, yy, karką. Mi się mylą te A W P dwie. Tymk i Myk i Krakow. Crackhouse. No jest pięćset przewagi. Elite build. Ohoho. Lipa. Lipton, Lipton. No liczę na tego Crimsona, nie? O, ładnie. A, on dostał droższy. Ja pierdolę. O Jezu, dobra, G G. Mhm. Dobra. To było tyle. I pamiętajcie o kodzie DYNKSIUKA, to było tyle. I nara.